Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Zapraszam Was oczywiście na zakupy, link znajdziecie pod filmem w opisie. No już wiecie, co będzie, mam nadzieję, że Wam też się paszcza ucieszyła. Mianowicie mamy pierwsze trzy dromadery od polskiej firmy ANSWER w skali 1/72. I co zobaczymy? Dostajemy w tej chwili tak, jeden z zestawów, jest to dromader RWPG, czyli tutaj mamy po prostu używany dromader przez kraje demokracji ludowej, czyli tak zwane demoludy. Drugi, bardzo proszę, drugi model będzie w polskich barwach i ten będę omawiał. Trzeci model jest to Bliski Wschód, jak i również Azja. Bardzo ciekawy model. Czekają nas jeszcze dwa zestawy dromaderów, a mianowicie będzie to dromader grecki bodajże, jak i również dromader jugosłowiański w wersji wojskowej. Ale o nim będziemy mówić później. Na chwilę obecną skupiamy się na tym dromaderze i zaglądamy po prostu do pudełka, co w nim jest, bo szczerze mówiąc, ja tylko zerknąłem i jeszcze też nie wiem, co dokładnie zawiera. Tak prezentuje się pudełko polskiego dromadera. Ten model ukrywa się pod numerem AA72051. W skali 1/72. Od razu mamy tutaj informację, że mamy cztery wersje malowania, a raczej bym powiedział oznaczenia. Po bokach pudełka znajdziemy inne modele właśnie dromaderów. Te dwa są już dostępne. Jeżeli chodzi o ten model i ten jugosłowiański, to dopiero ukażą się. Co tutaj mamy? Tu mamy dwa malowania pokazane polskiej wersji właśnie dromadera. I co zawiera pudełko? Powiem Wam, że tak jak mówiłem, ja zerknąłem do pudła, zobaczyłem coś takiego i sobie tak wyjąłem i to mnie zainteresowało, powiem Wam. Już jestem kupiony przez ANSWER, szczególnie, że ten model jest w skali 1/72. Posiada bardzo bogaty zestaw dodatków. Nie jest sama ramka plastikowa, chociaż no, jest trochę tego tutaj, jeżeli chodzi o części, ale do tego woreczka i do tamtej strunówki wrócimy. Na razie zobaczymy, co tutaj nam daje producent w pudełku.
które spadło. Tak prezentuje się opakowanie, gdzie znajduje się model w polskich barwach, jeżeli chodzi oczywiście o Dromadera. No mamy napisane oczywiście, że to jest PZL M18 Dromader. Widzimy na opakowaniu w oznaczeniach polskich właśnie do Dromadera. Pudełko jest dość sztywne. Co na krawędziach znajdziemy? Te modele, czyli razem z tym, to są trzy modele, które właśnie się ukazały. Czeka nas jeszcze dwa tutaj dromadery. Jeden widzę w barwach greckich, nie wiem, czy to nie są wojskowe, ale ciężko mi jest to rozczytać. A następnie dromader w barwach wojsk jugosłowiańskich, który był podczas wojny domowej używany. Z drugiej strony mamy pokazane malowania po prostu dromadera i oczywiście zawartość opakowania. No i teraz właśnie zajrzymy sobie do opakowania, do pudełka. No i już jestem kupiony. Zaraz Wam powiem dlaczego. A chociażby dlatego. Ale do tego zaraz wrócimy. Najpierw zajmę się papierologią. I co my tu otrzymujemy? Na pierwszy na ogień idzie zestaw kalkomanii. Techmod jest producentem kalkomanii i powiem Wam, że ja tak jak patrzę na innych producentów, to tutaj Techmod zawsze wystaje tak jakby nad papier. Nie są to cienkie kalkomanie, więc tutaj po prostu będzie nam potrzebny na pewno płyn zmiękczający. No i oczywiście podkalki, jak i również nakalki. Jest kilka oznaczeń, dokładnie 4 można samoloty oznaczyć. Ja uwielbiam te dromadery. Jeden spokojny, stojący, a drugi jakiś galopujący. Mamy też PZL M18A, dromader, napisy i również napisy eksploatacyjne. Bardzo fajny zestaw, powiem Wam, nie można się do niczego przyczepić. A co tu mamy? A tu mamy, posłuchajcie, Answer ma dość specyficzne <laughs> wydawanie, posłuchajcie, instrukcji. Może zacznę od tego. Tu mamy pokazane format A4, matowy papier kredowy. No i tu mamy oczywiście malowanie. Tu mamy pierwsze malowanie i co tutaj mamy? Jakiś opis. Międzynarodowy Salon Lotniczy w Paryżu, 1977 rok. Bardzo proszę. I tu jest ten stojący wielbłąd, jest pokazany. Następny, proszę bardzo. I tu mamy drugi prototyp pod numerem SP PBZ, lotnisko Tuszyno, Moskwa, 79 rok. No, bardzo fajne oznaczenie. I tu jest galopujący czerwony wielbłąd. No, Moskwa, czerwony wielbłąd, galopujący, nie dziwię mu się. Co tu mamy jeszcze? Kolejna kartka, tu będzie ciekawa rzecz, widzę. I mamy czwarte malowanie. Jest to dromader stacjonujący pod Rzeszowem w Jesionce. I tak naprawdę to widzę, że jest najmłodszy dromader, ponieważ jest to 1982 rok. I też jest galopujący dromader. A co? Co dalej mamy? Tutaj mamy właśnie czwarte malowanie. I tu mamy tak samo Międzynarodowy Salon Lotniczy, lotnisko de Bourget, Paryż, 1979 rok. No i automatycznie mamy tutaj tabelę sugerowanych farb, jakich możemy użyć. I tutaj na przykład producent, czyli ANSWER, preferuje firmę AK Real Color, Hataka, Bill Models. Z Bill Modelsem bym ostrożnie i z Real Colorem to samo, bo są to farby, które wymagają dobrze wentylowanego pomieszczenia. No jeżeli chodzi o Hataka, to tak samo zależy, którą serię będziecie używać. Czy to będzie seria niebieska, czy też będzie to wersja pomarańczowa. A co tutaj mamy? Tu mamy, posłuchajcie, wzorce, jak sobie poprawnie zamaskować i narysować po prostu malowanie skrzydeł. Widzicie, że jest dość nietypowe. I producent, bardzo fajna rzecz, zrobił nam po prostu takie szablony. Rewelacja jak dla mnie. No i oczywiście mamy krótką notę, taki rys historyczny o tym samolocie w języku angielskim i w języku polskim. Wow. No i posłuchajcie, instrukcja sama, wykaz ramek, a i na szaro mamy zaznaczone, jakich elementów mamy nie używać, fototrawione blaszki. <clears throat> Kolejne elementy, tak samo tych elementów nie używamy. Krótko mówiąc, mamy pełen zestaw, wszystkie mamy naprawdę dromadery. No i sobie siedzimy, składamy powoli model. Mało części nie jest, moim zdaniem bardzo fajnie to wygląda. Kolejne etapy, bardzo fajnie wykonany jest silnik, powiem Wam, ze względu na to, że pamiętajmy, że no tutaj jest potrzebny duży detal na silniku, ze względu na to, że dromader nie miał osłony, po prostu na golasa. Silnik był na zewnątrz, bez żadnej osłony, nieschowany. Śmigiełko, stateczniki, skrzydełka. No powiem Wam, fajnie to wygląda. Ale tutaj widzę, coś się zaczyna, bo już tak mi oko ucieka. Oj, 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 oj. No tu będzie się działo. Posłuchajcie, to są elementy fototrawione w większości, a szczególnie tutaj.
Co dalej mamy? PE? Tak, same PE. O kurka wodna. Powiem Wam, będzie fajny model. Naprawdę sympatyczny model. No chyba teraz najwyższa pora zajrzeć do małej torebki. No i tutaj zjazd z kamerą trzeba dokonać. Zobaczymy, co mamy w tej torebce. No widać już, co mamy, ale powiem Wam, to nie wiem, czy wszyscy zauważyli. Mamy oczywiście blaszkę fototrawioną. Bardzo fajna rzecz. Sporo tych elementów jest. I tu nie ma pitu-pitu. Po prostu model jest bardzo precyzyjnie wykonany. Widzę, troszeczkę blaszka się tu na krawędzi wygięła, ale no nie ma problemu. Najważniejsze, że elementy są całe. Mamy sporo elementów do wnętrza, jak i również na zewnątrz, łącznie z pasami. I powiem Wam, że to mi się podoba. Mamy 100% modelu w modelu. Tu mamy rurę wydechową. Jest to wydruk 3D. Bardzo fajnie to się prezentuje. Czyli zwróćcie uwagę, za 100 parę złotych mamy elementy żywiczne, blaszkę, no i uwaga, maskę. Coś Wam to mówi? Dobrze, schowamy tak zwane bonusy, goodsy, bo powiem Wam, to jest naprawdę bardzo fajnie, że te elementy znajdują się już w zestawie. Nie musimy nic pobierać, drukować, dokupować. Po prostu mamy to w secie. No a tutaj mamy torebkę. Czy ona, torebka jest zgrzana, czy jakoś można ją otworzyć? Ale posłuchajcie, to jest akurat mój model, więc poczekajmy. Uf, torebka z boku. No i teraz mamy tak, zaraz sobie zobaczymy, ile tu jest tych ramek. O, widzę, że tu się zaczyna dziać, powiem Wam. Sporo tego jest. No nie można powiedzieć, że jest to malutki zestaw. To nie są jakieś dwie ramki. No tylko sporo tego jest. Czyli tak naprawdę mamy, zwróćcie uwagę, jedna duża ramka, druga duża ramka, trzecia, czwarta i piąta mała ze śmigiełkiem. No i tu mamy oczywiście ramkę z oszkleniem i najprawdopodobniej od razu z elementami, z sygnalizacją świetlną. Wow! Podoba mi się. I teraz tak, jeżeli ktoś wyskoczy Wam z tekstem, że jest to short run, to już możemy powiedzieć, że nie jest to short run. Z jednej chociażby, bo wszyscy mówią short run na zasadzie, że nie ma numeracji na ramkach, tak? Firmy short runowe tego. Answer już nie jest firmą, powiem Wam, jeżeli chodzi o short runową, tylko już robi, widzę, pełną gębą modele. No i tutaj sobie zaczniemy sklejać. Co prawda ten plastik, kolor tego plastiku mi się nie za bardzo podoba, ale posłuchajcie, no bywa. No i to jest ramka A. No i tu mamy poszczególne 1, 2 model zestawy. Może zacznę w ten sposób. Tak prezentuje się ramka. Mamy bardzo fajne podziały linii. Mamy też, posłuchajcie, tu gdzie są śruby czy też nity, to je mamy. Co prawda, jeżeli ktoś zna dobrze Dromadera i wie o tym, że tutaj na przykład mamy te stopnie, to są otwory na przewylot, no to warto o tym napisać. Ja zresztą sobie zobaczę to zgodnie ze zdjęciami. To jest lewy kadłub. Jak widzicie, przyjrzycie się, to tu gdzie są nity lub śruby, to są. Nie widzę żadnych nadlewek, skurczy. Tutaj mamy drugą połowę kadłuba. No może, żebym się ślinił, to nie do końca, ale już mi się podoba i bardzo się cieszę, że będę miał ten model. To jest element, który wklejamy od spodu kadłuba. Nie za bardzo lubię te elementy, ponieważ czasami się coś skrzywi i potem człowiek psioczy, że coś jest niedokładnie zrobione, a po prostu samemu coś schrzanił. I tu trzeba przy wklejaniu od spodu, dokładnie tutaj, te elementy uważać. Kolejny element najprawdopodobniej od spodu wklejamy tak samo do kadłuba. A to jest element wnętrza, podstawa. I tak prezentuje się ta ramka A. Teraz na warsztat idzie ramka F. No i tutaj zawiera nam koła i bardzo dużo detali. No i tutaj troszeczkę widzę, że niektóre elementy trzeba będzie papierkiem ściernym potraktować, ale jest tego naprawdę mało. Tylko że jedynie ale mam do bardzo krótkich mocowań do elementów. Inaczej, elementy mają bardzo krótki ramkę mocowania. Ale zero skurczy. Jedynie na ramce. Kolejna ramka. Ramka z elementami silnika, no i innego rodzaju śmigła. Mamy naprawdę bardzo fajnie to wykonane jest. Tak, troszeczkę trzeba będzie podszlifować.
Tu mamy jedną część silnika. No i tu przechodzimy sobie, mamy drugą część. I to jest ramka C i tu mamy tego typu śmigło. No i tu mamy stery, ramka D. Też bardzo ładnie wykonany detal, tylko że krótko mamy tutaj bardzo blisko zamontowane te grubego elementu ramki. No, mogłoby być troszeczkę dalej. A jak z grubością? No jeżeli chodzi o grubość, nie, bo nie powinno być problemu. I w każdym razie tak prezentuje się z bliska. No i tu będziemy się bawić z blaszkami. Teraz malutka ramka z innymi statecznikami, lotkami i jak i również śmigłem. I mamy też dwa koła tylne. No tu troszeczkę się nadlało, widzę, trzeba o tym powiedzieć, ale żeby cała reszta, troszeczkę poszczególne elementy łopaty śmigła trzeba będzie oszlifować. Ale tak samo, nadlewek jakichś kolosalnych nie ma. I to jest chyba podwójna ramka, wiecie co? Tak patrzę się teraz. No, zobaczymy, jak to wygląda. Nie, to nie jest podwójna ramka. To jest kolejna ramka. To jest ramka E. A tamta była ramka D. Bardzo ładnie też detal wykonany. No powiem Wam, naprawdę bardzo mi się podoba polityka Answera, że zaczęli produkować modele polskiej konstrukcji używanych w Polsce, na licencji produkowane. To się chwali. No i skrzydełka. Tak skrzydełko, górna część się prezentuje, zdetalowane naprawdę bardzo ładnie. Tutaj firma, jedna z polskich wydawnictw, wydało niedawno książkę poświęconą właśnie Dromaderowi. I z drugiej strony.
Kurczę, ładnie to jest zrobione. No i to koniec jest, posłuchajcie. Zaprezentowałem Wam zawartość opakowania z najnowszym modelem od firmy Answer, ukrywający się pod numerem akurat w tej wersji polskiej AA72051. Oczywiście modele są dostępne w moim sklepie www.tankmodels.pl, Aleje Ujazdowskie 16, domofon 68. Czekam na Wasze opinie. Ciekaw jestem Waszych właśnie opinii na temat właśnie Dromadera. Bardzo długo oczekiwany model. Gratulacje dla Answera za odwagę i za wykonanie bardzo ładnego modelu. To mówię na podstawie unboxingu i w tak zwanego first looka. Więcej na ten temat będę mógł powiedzieć po sklejeniu modelu. Pamiętajcie o łapce z kciukiem w górę. I czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć. Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, chcesz, żeby się rozwijał, a nie jesteś subskrybentem, zapraszam do subskrypcji. Wystarczy, że klikniesz w subskrybuj, następnie w dzwonek, otrzymasz powiadomienia i oglądaj kolejne filmy. Dziękuję Ci.